Taką sondę robimy. Czy Grzegorz Braun powinien zostać skazany według państwa?
Jasne, że tak.
Ale dlaczego właśnie? Bo niektórzy twierdzą, że to są za małe te przewinienia, że to, to tam zgaszenie tych świeczek, że to było za małe, a pan uważa, że, że powinien.
Że powinien.
A dlaczego?
No wyobraża pan sobie taką sytuację, <clears throat> że pan idzie i, nie wiem, gasi te świeczki i rozwala pan sprzęt komuś na prezentacji i, i funkcjonuje pan dalej?
Yy, no tak, tylko że on tam tłumaczył, że rozwalił dlatego, że tam mówili, że Polacy robią Holokaust.
Jemu wolno, a innym nie wolno, tak?
Czyli, że w ogóle nie, jakby te metody są niedopuszczalne według pana.
Dokładnie tak.
Ale, no, ale też dużo ludzi w internecie twierdzi, że on walczy o Polskę, czy, czy pan jakby uważa, że...
A to jest Bąkiewicz?
No, no podobnie tak.
To powodzenie, chce walczy. No. Kretynizm moim zdaniem.
Czyli pan uważa, że to jest